Witam serdecznie. Dzisiaj eliminujemy błąd deski rozdzielczej spalonej żarówki. Często pojawia nam się taki błąd i to w różnych samochodach, nie tylko we Fiacie Bravo. Wtedy, kiedy wymienimy żarówki na LEDowe. Myśmy wymienili żarówki pozycyjne. Są teraz LEDowe o zimnej barwie białej. Wyglądają dużo ładniej, ale niestety wywala nam błąd, ponieważ one pobierają mniej prądu niż standardowa żarnikowa żarówka. Dlatego dzisiaj poradzimy sobie z tym problemem, wyeliminujemy błąd, żeby zniknął z deski rozdzielczej. Będziemy lutować sobie rezystor. Posiadamy rezystor o mocy 5 W i 33 ohmy oraz taką przejściówkę wtyk damski, męski. Zlutujemy sobie, będzie to połączenie równoległe. Zlutowane w ten sposób powinno rozwiązać problem. Jak dobrać odpowiedni rezystor? Trzeba to wyliczyć ze wzoru. Wzór jest to moc przez napięcie, to jest prąd, i napięcie przez prąd to jest opór. I tutaj mamy niżej 5 W przez 12 V. Można wstawić również 14 V, niektórzy wstawiają. Tutaj wyszedł nam wynik i ten wynik musimy przez ten wynik podzielić 12 V. I wyjdzie nam tutaj mniej więcej 29 ohmów, tak w zaokrągleniu. No i to jest oporność rezystora, jaki powinien być. To jest wartość oczywiście przybliżona. Nasz rezystor ma 33 ohmy. Według producenta. Sprawdzimy sobie to miernikiem. No 35. Wartości są przybliżone. Myślę, że wszystko będzie ok, że rezystor się nada. Kurwa, będą pisać w komentarzach, że lutować nie umiemy. I myślę, że jest gotowe. Hejterzy, zapraszam do komentowania, że nie umiemy lutować. Liczy się efekt końcowy. Trzyma się, trzyma się. Wytniemy z szczypcami pozostałości. I gotowe. Mamy już na dwie żarówki polutowane. Idziemy do samochodu sprawdzić działanie. Nie wspomniałem wcześniej, ale to jest rezystor ceramiczny. Nie zaizolowaliśmy jeszcze, ale na razie sprawdzimy, czy działa. Później dokończymy robotę konkretniej i zaizolujemy to, żeby nie spaliło nam lampy i nie wysadziło punta w kosmos.
Punta.
<laughs> Brawo.
Dobra, to czekaj, to włączę, zobaczymy, czy działa, czy trzeba odwrotnie.
No. Oczywiście, że nie działa. Jak zwykle 50% szansy i nietrafione. Trzeba odwrotnie. Świeci, dobra.
To świeci na zielono chyba. Czy nie? Nie, biało.
Trzeba pamiętać, że ten rezystor może się grzać. Najlepiej jest go zaizolować czymś i umiejscowić w taki sposób, żeby nie przypalił nam różnych przewodów albo lampy. My sobie na razie to tak prowizorycznie zrobimy, sprawdzimy, czy to działa, ale później musimy to dobrze zaizolować.
Ja to gdzieś tam muszę pierdolnąć tu z boku. Się boję właśnie, wiesz czego?
No.
Że tutaj te kurwa widzisz przewody od tego są. Od długich.
Aha.
Żeby ich tam niech kura nie popaliła, jak będzie ciepło. Ja chcę to tam w dole schować, żeby sobie gdzieś tam w dole może się to grzać, nie? Kurwa, żeby tych przewodów nie popaliło. O, tam schować, o widzisz?
O, schowało się.
To dobrze czy nie dobrze? Nie, chuja się schowało, co ty gadasz? Chyba, że tak, czekaj. Jest okej?
Jest zajebiście.
Tak, nie? Widzisz?
No.
Chyba, że tu przejdziesz, chodź może tak.
Pięknie świecą. Sprawdźmy teraz w samochodzie, czy jest błąd, czy nie ma. Miejmy nadzieję, że nie. Uwaga. I nic się nie pojawia. Wyeliminowaliśmy błąd spalonej żarówki za pomocą dwóch ceramicznych rezystorków. Jeżeli Wam się podobał poradnik, zapraszam do subskrypcji kanału. Na pewno będzie więcej poradników. Także do następnego odcinka. Pozdro.